Godność jest to dla mnie coś, czym się urodziłam. Jest to mój pancerz, który mnie chroni i mnie obrania.
Dignity is respect. Dignity is respect and honor of oneself and others.
Godność znaczy dla mnie życie, bezpieczne życie.
Dla mnie to znaczy, że każdy ma dostęp do e, czystej wody, ma dostęp do opieki lekarskiej.
Human dignity is the source for many others' rights. Human dignity is the acknowledgement by others.
Projekt ma budować świadomość młodych ludzi na temat związku między prawami człowieka a ubóstwem. Ma uczyć młodych ludzi podejmowania działania na rzecz redukcji ubóstwa, ma uczyć myślenia o prawach człowieka i o ubóstwie nie tylko w Polsce, ale również w najdalszych zakątkach świata. Ma pokazywać, że nas, nasz głos ma znaczenie, że nasze działanie przekłada się na realną zmianę a, ludzi żyjących w ubóstwie.
Początkowo sceptycznie podchodziłam, kiedy w ogóle zapoznawałam się z projektem, prawda? Byłam tak, nie, nie wiedziałam, co się może wydarzyć, z czym to się je. Natomiast e, teraz jestem bardzo zaangażowana, daje mi to takie poczucie, że mogę coś zrobić dla innych, nie tylko dla siebie, nie tylko w tym najbliższym środowisku, gdzie, gdzie łatwo jest, łatwiej jest działać. Natomiast mogę zrobić coś dla ludzi, którzy na pewno e, bardzo tego potrzebują.
Dla Amnesty w szkole, w szkole działamy dosyć dużo. Pomagamy zrozumieć nasz projekt innym uczniom, zapoznajemy ich z prawami człowieka, jak i o różnych takich naszych działaniach, co planujemy zrobić na przyszłość, żeby wspomóc innym.
Tak, jest am- grupa Amnesty. To znaczy, że do naszej grupy dołączają ochotnicy, którzy również chcą pomagać innym ludziom.
Musimy nagłaśniać, informować bliskich naszych ludzi o sytuacji, która się dzieje w innych krajach i potem wychodzić z takimi właśnie petycjami, akcjami różnymi, podpisywać się, bo to właśnie daje dobre skutki.
Grupa Amnesty w szkole robi dużo zamieszania przede wszystkim. No takie mm, priorytetowe nasze działania i to, na czym skupiamy naszą uwagę do grudnia, zawsze do grudnia, to jest maraton pisania listów, który odbywa się w okolicach Dnia Praw Człowieka, czyli to jest okolice dziesiątego, dziesiątego grudnia. Wtedy to em, pracujemy na pełnych obrotach, przygotowujemy się do tego, żeby ten dzień wypadł jak najlepiej. W zasadzie nie jeden dzień, bo to jest sobo-, z soboty na niedzielę dwadzieścia cztery godziny piszemy listy. Em, Szkoła jest wtedy otwarta dla, dla ludzi z zewnątrz, którzy również mogą przyjść i napisać taki list w obronie poszkodowanych, bohaterów i bohaterek maratonu pisania listów. Co roku są to inni bohaterowie.
Co powinniście dla niego zrobić, aby lepiej poczuł się w waszym gronie, w waszej szkole? Co możecie zrobić, aby lepiej poznał i zrozumiał nasz kraj? Swoje odpowiedzi zapiszcie na otrzymanych arkuszach.
Stop przymusowym wysiedleniom! Zapraszamy na happening o godzinie siedemnastej piętnaście przed Urzędem Miasta, plac pierwszego maja. Zatrzymajcie razem z nami przymusowe wysiedlenia. Na porażkę rządu w kwestii poszanowania prawa do mieszkania. Ludzie mieszkający w slumsach lub nieformalnych osiedlach często nie mają dostępu do czystej wody.
<laughs> Co dało mi Amnesty? No, w zasadzie na tym obozie Amnesty dało mi to, co zawsze, czyli tak naprawdę to, że mogę zrobić coś, coś fajnego, coś dobrego, pomóc komuś, dowie-, dowiedzieć się czegoś, a jednocześnie całkiem dobrze się przy tym bawić.
Ja dzięki Amnesty poznałam po prostu fenomenalnych ludzi, z którymi cudownie się rozmawia i którzy po prostu wnoszą coś, coś takiego, że, że Amnesty żyje, że, że to nie jest taka martwa organizacja, która po prostu sobie jest, bo ją tworzą ludzie, i którzy, którzy mają energię, pozytywną energię.
Byłyśmy na wizycie studyjnej w Sierra Leone, tak żeby poznać realia pracy Amnesty International właśnie tej sekcji w tym kraju. No było to ogromne doświadczenie. To, co robią tam ludzie, to jest po prostu niesamowite. Przy pomocy takich zasobów, jakie mają, doprowadzają do rzeczy, gdzie całe społeczności lokalne zaangażowane są rzeczywiście w tą walkę na rzecz praw człowieka. Bardzo wiele się nauczyłam, chociaż jechałam tam z takim poczuciem, że to ja będę przekazywać tą wiedzę, którą ja mam. Okazało się to zupełnie w ogóle nieadekwatne do tego, co tam zobaczyłam. Praca takimi metodami jak drama, czy Metody wizualne, która stoi tam na bardzo wysokim poziomie i do tego zaangażowanie tych ludzi, dla których prawa człowieka są rzeczą codzienną, bo oni na, na co dzień muszą walczyć z tym, że e, z przeciwnościami różnymi losu, było tak inspirujące dla mnie, że no, ja się czułam bardzo zmotywowana do tego, żeby wrócić i teraz tutaj w Polsce opowiadać, jak to w tym kraju na przykład działają edukatorzy i edukatorki.
Godność to szacunek w moim pojęciu. Szacunek dla człowieka jako istoty biologicznej, społecznej. Istoty, której z racji urodzenia e, przynależne są wszystkie prawa. Prawa polityczne, społeczne, gospodarcze, kulturalne, wszystkie. Naruszenie jednego z praw pociąga łańcuszek w kierunku ubóstwa.